Moi drodzy, dzisiaj jest mega, mega ciepło na zewnątrz. I yy, nagrywając to, dzisiaj nie będziemy nic jeść. Dzisiaj będziemy pić wodę i przy okazji pijąc wodę, przypominam się o tym, żebyście pili minimum dwa litry wody dziennie. Szczególnie jak jest tak ciepło na zewnątrz. Dbam o Was. I hej, cześć, z tej strony Zuza... O, czekajcie chwilę, nie, jeszcze nie. Teraz możemy, bo mam książki. I hej, cześć, z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jakie książki z takim dworskim, z takim zamkowym, książęcym, balowym, sukniowym klimatem polecam. Bo jak wiecie, a może i nie wiecie, ja uwielbiam tego typu klimaty. Uwielbiam książki, gdzie właśnie są dwory, intrygi, e, suknie, bale, księżęta, księżniczki, królowe. Wszystko, co jest związane właśnie z takimi wiktoriańskimi, e, przeszłymi czasami, to jest po prostu coś, co ja uwielbiam. I uwielbiam, jeżeli ten motyw jest wykorzystywany w fantastyce, fantastyce młodzieżowej, ale też w fantastyce takiej bardziej dojrzałej. Po prostu uwielbiam te elementy. Uwielbiam, jak główną bohaterką jest oczywiście dziewczyna, która trafia na te dwory lub na przykład już na nich jest, jest jakąś księżniczką, królową i tak dalej. Ogólnie wszystko związane z dworami, nie dworami Sarah J. Maas, tylko dworami, czyli zamkami, książętami i tak dalej i tak dalej jest dla mnie czymś cudownym. I dzisiaj chciałabym Wam polecić kilka serii e, związanych właśnie z tym tematem, więc jeżeli również lubicie te tematy, to zapraszam. I zaczniemy sobie, słuchajcie, zaczniemy sobie od czegoś, yy, o czym mówiłam w ostatnim filmie, czyli o nowej książce Kiery Cass, która wyszła w Polsce, czyli o Zdradzonej. To jest yy, duologia. Pierwsza część jest, zaraz Wam pokażę, żebyście, bo ja nie mam niestety pierwszej części u siebie. To jest pierwsza część. Pierwsza część to jest Narzeczona, tutaj gdzieś Wam wrzucę okładkę. To jest część druga i ona zamyka tą serię, ale jeżeli kojarzycie Kierę Cass, to kojarzycie ją z serii Rywalki, którą też Wam zaraz tu, o, pokażę. O, wrzucam książki. I możecie kojarzyć Kierę Cass z serii Rywalki oraz z tryologii kontynuującej serii Rywalki, związanej z córką głównych bohaterów. I wszystkie książki od Kiery Cass kojarzą się właśnie z takim dworskim, królewskim klimatem. I tak jak uwielbiam Rywalki, tak nie byłam przekonana do serii Narzeczona. Tak samo nie byłam bardzo przekonana do tej serii związanej z córką głównych bohaterów. Przeczytałam ją, ale nie było to coś takiego, co mi serca szybciej zabiło. A jednak jeżeli chodzi o Rywalki, to tutaj było, była, była miłość po prostu. Okej? Jakby Kiera Cass, zacznijmy sobie od tego w sumie. Kiera Cass nie jest mistrzynią swojego gatunku. To nie jest osoba, którą ja kojarzę z jakimś majstersztykiem pisania, tworzenia światów, bohaterów i tak dalej.
Ale Kiera Cass potrafi tak nas oczarować tym swoim balowym, e, zamkowym, takim właśnie dworskim klimatem, że ja uważam, że jej książki są takim świetnym guilty pleasure. I oczywiście jej książki mają błędy, bo to jest akurat prawda, że jej książki mają błędy, jednak ja uwielbiam ją i uwielbiam czytać jej serię i jak dowiedziałam się, że Zdradzona wyjdzie, to mówię, no, no ja, ja muszę, ja muszę, bo Narzeczoną przeczytałam, nie byłam zbyt zadowolona, bo chciałam czegoś podobnego, co było w Rywalkach, tej właśnie, tej, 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 tego hipno, hypnotizing, tego, tego czegoś, tego czegoś, co mnie przyciągnęło do tej serii. W Narzeczonej czegoś mi brakowało. Ta nasza główna bohaterka nie była taka jak Ameryka z serii Rywalki. Była, była troszkę bardziej rozpieszczona, ale, ale w drugiej części, czyli w Zdradzonej, nasza główna bohaterka dojrzewa, to jest raz. Więc bardzo mi się podobała. Druga rzecz jest taka, że mamy troszkę więcej tych intryg i troszkę bardziej rozbudowanej fabuły. W tej pierwszej części było troszkę tak czasami głupkowato, coś było niedorobione. Widzę, że przy drugiej części jest to bardziej przemyślane, jest to lepiej poprowadzone i naprawdę byłam pod wrażeniem czytając tę książkę, naprawdę, aż się zdziwiłam. Ale najbardziej emocjonujące tutaj, najbardziej emocjonujące tutaj było oczywiście co? Wątek romantyczny. Jak to u Kiery Cass bywa, nigdy nie wiemy, z kim skończy główna bohaterka. A w Zdradzonej mamy coś troszeczkę innego, bo nasza główna bohaterka w związku z pewnymi wydarzeniami w pierwszej części, których nie mogę powiedzieć, bo był to spoiler, nasza główna bohaterka ma pewien problem ze swoim sercem. Zostało lekko złamane. Nie mogę powiedzieć w jakich okolicznościach, nie mogę wam tego powiedzieć. Bardzo mnie to kusi, ale nie. No i, i nie ma żadnego kandydata, ale jednak, no jednak jest. I to jest to. I właśnie, i, i to, i to mnie, to mnie, to mnie tak, mm, uwielbiam, wiecie też, jak już są dworskie intrygi i te wszystkie zamki i bale, to również uwielbiam, jak jest jakiś taki właśnie arogancki typo, który uważa, że jest lepszy, który uważa, że e, nasza główna bohaterka jest rozpieszczoną damulką, a nasza główna bohaterka nie jest rozpieszczoną damulką i tak dalej, i tak dalej. No i pomiędzy nimi coś tam, coś. Więc no, mam to w Zdradzonej i, i mogę się przyczepić do lekko do zakończenia, bo jednak, bo jednak, bo jednak coś mi tam, coś mi tam nie grało, ale równocześnie też to jest guilty read. Ja Kierę Cass traktuję jako guilty read i, i dlatego ją uwielbiam. Dworskie intrygi, yy, bohaterowie, księżniczki, yy, królewicze, też właśnie takie arogancki, aroganccy typowie. Yy, no jest to, jest to po prostu taka książka, co jak mam gorszy dzień, to siadam i po prostu czytam i łykam na raz. I, i to muszę oddać Kierze Cass, że po prostu to jest coś, Niesamowitego, co ona tworzy za światy i właśnie takie dworskie z dworską fajną intrygą, więc jeżeli potrzebujecie takiej książki lub takiej serii, a nie czytaliście Kiery Cass, to zdecydowanie polecam. A na końcu filmu y, będę miała dla Was konkurs, w którym będziecie mogli wybrać jeden, wybrać, wygrać jeden z trzech egzemplarzy. Dwa egzemplarze będą do rozdania na Instagramie, więc jeżeli chcecie spróbować swoich sił, to zapraszam, ups, to zapraszam na Instagram, a y, jeden egzemplarz jest do rozdania tutaj i konkurs będzie na końcu, więc rozdanie, nie konkurs, rozdanie będzie na końcu, więc Was bardzo serdecznie zapraszam. A teraz przejdźmy sobie do kolejnych książek z takimi właśnie dworskimi intrygami, które bardzo, bardzo, bardzo mocno polecam. Tak naprawdę okazuje się, że jeżeli chciałabym Wam polecić wszystko, co lubię z dworskimi intrygami, to musiałabym Wam pokazać prawie że całą swoją biblioteczkę. <laughs> Nie sądziłam, że mam tyle tych książek, ale mam, więc jest co polecać. Lecimy. I tak jak wspominałam, oprócz Kiery Cass mam kilka książek. Każda z nich jest tak naprawdę trochę inna i inaczej podchodzi do tematu. Kiera Cass jest taka, takim guilty readem. To jest książka niezbyt zobowiązująca emocjonalnie. Jest oczywiście, wiecie, ten wybuch namiętności pomiędzy bohaterami, więc to nas tak... Ale, yy, ale jednak jest to bardziej naprawdę taka młodzieżowa literatura. A ja teraz pokażę Wam troszkę młodzieżowych, a troszkę mniej młodzieżowych, bardziej dojrzałych książek z taką dworską intrygą. I zaczniemy sobie oczywiście od czegoś, co polecam bardzo długo już i co uwielbiam. Jest to Szklany Tron od Sary J. Maas. I okej, zakończenie było takie o całej serii, ale jednak czytało się to świetnie i dworskie intrygi tutaj nie pojawiają się w takim, takim stylu, który my rozumiemy jako dworskie intrygi, czyli nie ma tutaj zamku, nie ma... E, są książęta i księżniczki, ale, ale nie ma zamku, nie ma tego, nie ma takiego czegoś, że jest główna bohaterka, która siedzi na zamku i coś tam, coś tam, tylko jest tutaj taki właśnie dworski klimat, taki klimat sukni, taki klimat intryg, taki klimat zabójstw i tak dalej. Później ta fabuła troszkę bardziej się rozwija, idzie w troszkę innym kierunku, ale w pierwszej części w ogóle mamy tutaj zamek, mamy tutaj księcia i, i cieszę się, że ta fabuła poszła w trochę innym kierunku i rozwinęła się bardzo mocno i ten świat się rozwinął, bo ta seria naprawdę wciąga i naprawdę emocjonuje i no ja uwielbiam i pomimo tego, jak się książka zakończyła, seria zakończyła, czyli ostatnia część była naprawdę do bani, to jednak wciąż mam bardzo duży sentyment do tej serii i, i zawsze będę ją polecać jako taki świetny przykład takiej fantastyki młodzieżowej, która staje się coraz bardziej dojrzała, więc zdecydowanie polecam. Dalej mamy moją ukochaną autorkę, czyli Annę Bishop i jej dwie serie, yy, ponieważ nie czytam tej najnowszej Filary Świata, czy Filary Ziemi. Tutaj Wam wrzucę okładkę. Nie czytam jej niestety jeszcze, mam ją na półce, ale nie czytałam, nie, nie sięgnęłam po nią. Ale ja polecam te serie, które wyszły kiedyś i które kiedyś był na nie taki boom. E, zdecydowanie to była, to najpierw była trylogia Czarnych Kamieni, ale później przeraziła się, przerodziła się w wielką e, serię, która ma, jak tu widzę, patrzę, dziewiąta książka to jest, ale yy, wychodzą teraz nowe, dziesiąta wychodzi niedługo, dzięki wydawnictwu Initium, więc czekam naprawdę z zaciśniętymi rączkami e, na kontynuację, bo uwielbiam ten świat i tutaj macie typowo właśnie dworskie intrygi, typowo zamki, wille, dworzan, książęta i tak dalej, ale jest to bardzo mroczna seria i zdecydowanie dla dorosłych. Nie jest to coś młodzieżowego, jest bardziej dorośle, jest bardzo tak osiemnaście plus, bo jest bardzo brutalnie w niektórych momentach i niektórzy czytelnicy mogą się troszkę przerazić. Dalej mamy y, drugą serię od Anny Bishop, czyli ja pokazuję teraz drugą część. Y, to jest seria Efemera i ona ma trzy tomy tylko i wyłącznie. Ja średnio lubię pierwszy tom, jest dla mnie taki naprawdę średni, średni, ale jest dobrym wprowadzeniem do świata. Y, później mamy Belladonnę i na końcu mamy Most Marzeń. I ja powiem wam tak. Uwielbiam drugą część, jest cudowna, ale najbardziej kocham trzecią. Uwielbiam Most Marzeń. Pamiętam, że jak przeczytałam Most Marzeń, to byłam w ogóle w wielkim szoku, że jak ta seria się rozwinęła. I tutaj też mamy właśnie takie dworskie, fajne światy, intrygi, ale jest to również seria dla dorosłych, nie młodzieżowa, nie jest to Kiera Cass, nie jest to cukierkowa, um, cukierkowy świat dworzan, tylko bardziej taki właśnie mroczny, brutalny, więc jeżeli macie ochotę na coś takiego, no to polecam zdecydowanie, kocham. Tylko jak przeczytacie pierwszą część, to nie zrażajcie się, sięgnijcie po drugą i po trzecią, bo naprawdę druga i trzecia są o wiele, wiele lepsze. Dalej mamy serię, która y, była bardzo, ale to bardzo popularna za granicą. Pojawiała się wszędzie w pewnym momencie. U nas wyszła i nie osiągnęła aż takiej dużej popularności i z tego co pamiętam wyszły tylko dwa pierwsze tomy, a już kolejne się nie... Kolejny, czyli trzeci się nie pojawił. Y, I mówimy o tej serii, która zawładnęła też świat swoimi pięknymi okładkami. A. I u nas wyszły tylko te dwie części, z tego co pamiętam. Trzecia jeszcze nie wyszła i chyba nie wyjdzie. Ja ogólnie byłam bardzo średnio nastawiona do tej serii. Bardzo średnio mi się ją czytało. Po angielsku pierwszą część, po czym sięgnęłam po pierwszą część po polsku i wciągnęłam się mega. I wciągnęłam się tak uuu, że naprawdę chciałam czytać drugi tom, więc zamówiłam drugi tom po angielsku. No i czytam go po angielsku i mówię mm. I później przeczytałam trzeci i już byłam taka w ogóle mm. Ale wiem, że bardzo dużo osób ją uwielbia. I tutaj mamy typowo, mamy księżniczkę, ym, która ucieka, dzieją się różne magiczne rzeczy, ym, no i dwory, ucieczka, yy, walki, wojny, no i tak dalej, i tak dalej. I dwóch facetów, o których oczywiście, którzy oczywiście biją się o naszą główną bohaterkę. Niestety mi aż tak nie podpadł, mi ta aż tak nie weszła w moje gusta, yy, ale Może dla Was jest idealna, no mówię, pierwsze dwa tomy są w Polsce, może warto sięgnąć, przeczytać, jeżeli macie ochotę na coś takiego. I ona jest bardziej, o i to jeszcze miałam dodać, ona jest bardziej jak Kiera Cass, można powiedzieć, ona jest bardziej delikatna. To jest dobra fantastyka, bo jest fajny stworzony świat, ale chodzi o to, że jest bardziej delikatna pod względem relacji bo z bohaterami, pod względem tej brutalności, której nie ma aż tak dużo. Ona jest taka bardziej po prostu do przeczytania i, i do przeżycia, a Anne Bishop jest po prostu taka bardziej brutalna i naprawdę trafia tak, tak, tak do, do, do mnie emocjonalnie bardzo mocno. Dalej mamy książkę, której kontynuacja wyszła już za granicą i tylko i wyłącznie czekam, aż będę mogła sobie na nią pozwolić, bo jak to wiadomo z angielskimi zagranicznymi wydaniami w twardej oprawie są dość drogie, więc czekamy teraz tylko, jak będę miała na koncie, zobaczę piękną jakąś okrągłą sumę, to od razu pójdzie na drugą część. I mówimy o książce Incendiary od Zaraidy Cordowej i to jest taka cudowna książka. Ona ma, ona ma swoje błędy i bardzo trudno się w nią wgryźć, ale jak już człowiek się wgryzie, już poczuje ten klimat, to jest po prostu ajeju, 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 ajeju. I y, ja pokochałam główną bohaterkę, pokochałam w ogóle całą fabułę i naprawdę, naprawdę bardzo mocno czekam na drugą część. I tutaj mamy do czynienia z taką fantastyką pomiędzy, mogę tak powiedzieć? Chyba mogę, nie? Że nie jest to ta Kiera Cass, która jest cukierkowa, bo mamy tutaj bardzo fajną, dojrzałą bohaterkę, ale to też nie jest ta brutalność, którą mamy w, w Anne Bishop. To jest takie coś pomiędzy. Tutaj jest świetny wątek fantastyczny, tutaj jest świetny wątek romantyczny, którego tak naprawdę nie ma prawie w ogóle, ale jednak coś tam, coś tam jest coś spicy. Mamy świetną główną bohaterkę, ale jednak jest ta książka bardziej taka książka rozmyślań niż akcji. Akcji nie jest tutaj tak dużo, dzieje się oczywiście, są takie punkty, w których się dzieje, ale większość dzieje się w głowie głównej bohaterki i bardziej jest to przemyślanie tego całego, co się dzieje i, i wyciąganie wniosków. Tak chyba mogę określić tą książkę. No. I y, ja byłam zachwycona, bo mi się bardzo podobała główna bohaterka i po prostu świetnie mi się ją czytało w związku z tym, że no uwielbiam te dworskie klimaty. A tutaj nasza główna bohaterka po prostu trafia do dworu i dzieją się różne rzeczy, więc moi drodzy, yy, czytajcie, sięgajcie, mam nadzieję, że wyjdzie w Polsce, bo jest naprawdę taka. Dalej mamy serię, o której mówiłam też ostatnio, w ostatnim filmie, czyli mówimy o Holly Black i yy, trylogii Okrutny Książę. I tutaj mamy dwory, zamki, intrygi, elfy. I to już powinno Wam po prostu polecić tą serię, bo jakbym ja to usłyszała, to bym od razu po nią sięgała. Mamy też niewyparzony język głównej bohaterki i niewyparzony język głównego bohatera. Znaczy, on jest w sumie tutaj drugoplanowy, ale później staje się głównym bohaterem. I ym, I no, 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 ostatnio już mówiłam na ten temat. To jest taka książka, która też jest właśnie trochę tak pomiędzy, ale bardziej bliżej Kiery Cass, bo też jest bardziej młodzieżowa. To jest fantastyka młodzieżowa, dworska fantastyka młodzieżowa, tak to mogę określić. I ja już bardzo dużo wam mówiłam o Okrutnym Księciu i wiecie, że ja uwielbiam tę serię i wiecie, że ją polecam i wiecie, że to jest świetna fantastyka, którą po prostu trzeba przeczytać i, i no wow. Teraz będzie seria, która zawładnęła moim życiem, moim światem, moim serduszkiem, moim wszystkim i w tej serii nie mam się przyczepić tak naprawdę do, do czegokolwiek. To jest seria, którą ja kocham i którą zawsze polecam i o której zawsze mówię i o której zawsze wspominam, bo moim zdaniem nie uzyskała takiego uwielbienia, jakie powinna, a naprawdę powinna zyskać po prostu, mm, powinniście ją tak kochać i powinna wyjść w całości w Polsce, ale niestety wyszły tylko dwa pierwsze tomy, trzeci nie wyszedł, przeczytałam go po angielsku, po czym kupiłam całą serię po angielsku, znaczy dostałam od dziewczyn całą serię po angielsku, no i po prostu, o, drodzy, mówimy o serii Mary Rutkowski. Mary Rutkowski, którą po prostu kocham i po polsku jest to seria Niezwyciężona, a po angielsku to jest seria The Winners Curse. I jak dobrze wiecie, niestety nie pokazuję wam angielskich wydań, dlatego że angielskie wydania są u mnie w mieszkaniu, a nagrywam w domu. I yy, słuchajcie, że wiecie, że ja uwielbiam tę tą serię i wiecie, że ja kocham ją nad życie i w niej jest wszystko i w niej nie ma magii. To jest to, w niej nie ma magii, w niej mamy yy, stworzony świat przez autorkę, który ma podział na tych lepszych i gorszych, na lepszą i gorszą rasę i ta gorsza rasa lub nacja jest po prostu wyniszczana przez tą lepszą i też zniewolona. I w pewnym momencie ta gorsza nacja się w końcu wkurza i uważa, że nie, my powstaniemy i robimy powstanie. I w tym, w środku tego wszystkiego jest właśnie nasza główna bohaterka, ona oraz nasz główny bohater. Więc tutaj mamy od nienawiści do miłości, to raz, a dwa, mamy tak świetny rozwój wydarzeń, takie napięcie pomiędzy bohaterami, taki romans, takie po prostu cudowne stworzony, taki cudowny stworzony świat. Piękne. To jest po prostu, to jest po prostu przepiękna seria, stworzona tak pięknie, napisana tak świetnie, na, tak charaktery są nakreślone. Ja nie potrafię się przywalić do niczego, jeżeli chodzi o tą serię, więc musicie ją przeczytać. To jest naj, najlepsza seria, jaka powstała ever. Jest przezarąbista. Ever. I słuchajcie, mam dwie ostatnie serie. Pierwsza jest taka bardziej cukierkowa, bardziej przypominająca trochę Kierę Cass, ale jest bardziej baśniowa, albo mogę powiedzieć, że bardziej wymyślna, bardziej taka rozmyśl, rozpisana, rozmyślona. Chodzi mi o to, że główna bohaterka bardziej tutaj po, pokombinowała, pomyślała i mówimy o serii The Bellas. I ja kupiłam tą książkę i trzymam ją tylko i wyłącznie dlatego, że ma piękną okładkę. <laughs> Jak to świadczy o mnie, czy o książce. Tu ma piękny w ogóle ten ym, grzbiet. Ale wyszła już druga część, drugiej części nie czytałam nawet. Druga część jest niebieska i też ma śliczną właśnie taką okładkę, taką mm, rzucającą się w oczy. Ale ogólnie mam tutaj Nowy Orlean i... I z tego co pamiętam, bo czytałam ją dawno, tutaj jest, na pewno jest dworski klimat, bo tylko i wyłącznie dlatego ją wtedy kupiłam, bo Nowy Orlean, dworski klimat, zamki, no musiałam to przeczytać. E, ale chodzi tutaj o piękno i, i nasza główna bohaterka jest właśnie piękna i dlatego trafia na dwór. No i dalej już nie pamiętam, co się tam działo, ale pamiętam świat, który był piękny i pamiętam, że główna... Fu, i pamiętam, że autorka właśnie tak pięknie rozpisała tą książkę i tak piękne rzeczy wymyślała w niej, takie naprawdę oryginalne, po prostu był świetny, oryginalny świat, który wciągał i który bardzo się podobał, ale jednak fabularnie to nie był aż, to nie była aż tak dobra książka, by czytać drugą część. Ale jeżeli macie ochotę na coś takiego bardziej jak Kiera Cass, bo pamiętam, że tutaj właśnie jest trochę bardziej jak Kiera Cass, i żeby to było właśnie takie piękne, no i nie bójcie się języka angielskiego. Tutaj w The Belles jest tak, że nie jest ten angielski aż tak zaawansowany, więc moim zdaniem możecie bez problemu czytać. Jedyne, na co możecie się natknąć, co może Wam stanowić problem, to są opisy świata, czy opisy tego, jak wyglądają dane budynki, czy opisy tego, jak wyglądają suknie, czy dane postaci. Ale to, to, to głównie tego możecie się bać, a resztę na pewno bez problemu zrozumiecie. I ostatnią serią, którą mogę Wam polecić, jest seria, którą oczywiście, że uwielbiacie. Mam nadzieję, że uwielbiacie, bo ja uwielbiam. I mówimy o Wiktorii Aveyard. I to jest ostatnia część serii Wojenna Burza. I mówimy o serii Czerwona Królowa, którą kocham i uwielbiam. I no nie mogę nie polecać. Okej, ostatnia część się kończy tak średnio na jeża, ale równocześnie też te poprzednie części to mi po prostu naprawiają całość. Więc jeżeli nawet ta część się kończy tak do bani, to jednak poprzednie części były takie mm, cudowne. Więc słuchajcie, e, Czerwona Królowa, y, dystopia, świat, gdzie jest podział na czerwonych i srebrnych w związku z tym, jaką mają krew. No i nasza główna bohaterka, która ma moc, ale ma czerwoną krew. I o co tutaj chodzi? Trafia na dwór, dzieją się różne rzeczy, dzieją się powstania. Wiecie, kurde, właśnie teraz sobie zdałam sprawę, że ja lubię po prostu książki, w których jest tak, że jest jakiś podział taki na tych lepszych i gorszych i, i tutaj jest jakieś, jakieś powstania, jakieś dwory, intrygi i tak dalej. Macie jakąś taką książkę, którą też możecie polecić, co ja nie czytałam? Może, może ja o czymś nie wiem, a może są jakieś takie fajne i ja może nie wiem. Hmm. Więc y, tak, to zdecydowanie Wiktoria Aveyard i Czerwona Królowa. Y, czytajcie, jeżeli lubicie taki klimat, jeżeli nie czytaliście oczywiście, bo była to seria naprawdę popularna swego czasu.
Wciąż siedzi w moim serduszku i wciąż siedzi w mojej głowie i wciąż o niej pamiętam, bo bardzo mi się podobała główna bohaterka i bardzo mi się podobał rozwój akcji w trzech częściach, w ostatniej czwartej średnio najeżdżam. I słuchajcie, doszliśmy do tego momentu, w którym mówię Wam o rozdaniu. Mam dla Was jeden egzemplarz, tak jak mówiłam, dwa pozostałe będą rozdane na Instagramie. I jeżeli chodzi o pytanie, bo musi być pytanie jakiekolwiek konkursowe, moi drodzy, napiszcie mi swoją ulubioną serię właśnie z takimi dworskimi intrygami, z jakimś dworskim klimatem. Nie musi być to fantastyka. Może być to na przykład jakiś romans, bo na przykład są cudowni Bridgertonowie, których ja uwielbiam i których naprawdę polecam również. Więc możecie polecić mi cokolwiek, ale polećcie mi jakąś serię właśnie z takim dworskim, fajnym klimatem yy, i wybiorę jakoś... Ups, i wybiorę osobę, która wygrywa jeden egzemplarz za tydzień. Więc moi drodzy, dodawajcie, yy, dodawajcie komentarze i za tydzień dowiecie się, kto wygrywa. I moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że poleciłam Wam chociaż trochę książek z takim dworskim klimatem. Mogę Wam szczerze i otwarcie powiedzieć, że bardzo dziwnie mi się nagrywa po takiej długiej przerwie nie nagrywania. Mam nadzieję, że aż tak bardzo tego nie widać, bo naprawdę tak śmiesznie mi się siedzi i opowiada o książkach. I tak siedzę i tak w sumie opowiadam, ale do końca jeszcze tego nie czuję. Więc muszę wrócić tak, żebym czuła. Rozumiecie, o co mi chodzi, prawda? Dobra, to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie i na razie!